Cześć, witajcie w ten piękny listopadowy poranek. W nocy temperatura wynosiła około 7-8 stopni, więc jak na tą porę roku to naprawdę fajnie. A ja kontynuuję zwiedzanie czeskich rzek. Dzisiaj jestem w takim dzikim odcinku. Plan jest bardzo prosty. W dalszym ciągu próbuję łowić metodą. Jestem bardzo ciekawy, kiedy ona przestanie przynosić rezultaty. No i tutaj tradycyjnie będę nęcił grubą frakcją. Tutaj przy brzegu, poniżej mojego stanowiska jest taka dosyć głęboka rynna. I tutaj grubą frakcją, czyli ziarnami, jakimiś pojedynczymi peletami, będę nęcił z ręki przez te krzaczki. Może teraz nie poszło jak chciałem. A ze środka nurtu na klasyk będę starał się łowić na robaki, na chlebek tostowy. I zobaczymy, jaki to przyniesie rezultat. Zwiedzanie nowych miejsc to jest coś, co po prostu kocham w wędkowaniu. Dzisiaj ta sama zanęta do klasyka i do metody, czyli tam pelety, jakieś chlebki tostowe, grubsze frakcje. Nie jest to jakaś wyselekcjonowana mieszanka, tylko po prostu to, co mi zostało z ostatnich wędkowań, jeszcze z Jeziora Żywieckiego, resztki towaru. Ja sobie stopniowo nawilżam taką mieszankę. Nie mam jakichś większych problemów z nabiciem. Pytacie się, czy metod feeder działa w rzece. Metod feeder zrobił się albo został promowany jako oddzielna dziedzina wędkarstwa gruntowego. Moim zdaniem to jest pomyłka. Metod feeder to jest rodzaj koszyka zanętowego, który nawet jeśli nie będzie działał jak pułapka, to w dalszym ciągu jest ciężarkiem z krótkim przyponem. Jest to proste, wygodne łowienie, nie wymaga zacinania. Tutaj nie ma żadnej filozofii. Na klasyk zaczynam od chlebka tostowego, około metrowy przypon z fluorokarbonu, gruby amortyzator gumowy, chyba 1,2, koszyk 70, ta sama zanęta co na metodę, czyli pelety, grube frakcje. Tutaj rzeka jest szczelnie zarośnięta, rzucę trochę poniżej mojego stanowiska, muszę uważać na krzaki. Taki niezbyt profesjonalny rzut.
I mamy pierwsze branie. <laughs> Jak widzicie, nie trzeba było długo czekać na metodę. W miejscu, gdzie od jakichś 20 minut rzucałem grubymi frakcjami. Miałem bardzo fajne branie. Nie czuję, żeby ryba była ciężka, ale walczy fajnie. Stawiałbym na klenia. Na pewno nie ma to mocy brzany. No, tu mam dosyć trudne warunki. O, ten stoper to nie jest trafiony pomysł. Zablokował mi wysoko koszyk. Tak, mamy klenia. Taka rybka w międzyczasie donęcę w dół rzeki. Maksymalnie proste łowienie. Taki klenik, myślę, że 40 parę centymetrów. Taka rybka. Ale poszedł, torpeda. I piękne branie na klasyk. Chlebek tostowy. No, tu ryba jest zdecydowanie silniejsza. Chyba mam jeszcze jakieś zimowe przypony. Mogą być problemy z tą drugą wędką. Ryba wyraźnie osłabła, więc nie jest to brzana. Strzał był bardzo mocny, więc stawiam na klenia. A mamy go już tutaj pod nogami. Może to nie będzie kleń, ciekawy jestem. Klenik. Podobnej wielkości jak poprzedni. Takie zgrabne rybki. One robią bardzo mocne brania. Zahaczony za sam koniuszek wargi. Taka rybka. Metoda. O, ale jazda. Niestety.
Niestety byłem za wolny. Jak widzieliście, niestety potężne branie nie zostało zacięte. Ciekawe, jak długo te ryby będą brać z taką częstotliwością, bo na razie początek jest niemożliwy. Nie mam dzisiaj dużo czasu, więc bardzo fajnie, że rybki od samego początku biorą. W moim wypadku na czeskie rzeki mam lepszy i szybszy dojazd niż na polskie odcinki. 20 parę minut samochodem, maksymalnie pół godziny jestem na łowisku. Więc coś pięknego. Na Śląsku naprawdę mamy tutaj świetną lokalizację. Mamy Czechy, mamy piękne zaporówki okręgu bielskiego, niedaleko Opole. No i sam Śląsk to praktycznie takie tutaj nasze Mazury, bo jest tyle zbiorników zaporowych, że jest w czym wybierać. I jest metoda. Ta rybka chyba jest najmniejsza. Cały czas biorą te klenie. I taki klenik, ten najmniejszy, myślę, że maksymalnie 40 cm. Widać, że ten odcinek rzeki chyba obfituje w te ryby. Na ten moment ryby nie chciały dobrze reagować na chlebek, więc dałem, o, już branie na metodę. O, pięknie. O, ryba mocniej walczy. Jeśli tak dalej pójdzie na klasyka, też dam grubą frakcję, bo ewidentnie dobrze reagują na waftersy. Tutaj spod tej głębokiej rynny mam same klenie. Być może ze środka nurtu uda się odłowić coś innego. Ale z tymi kleniami też jest niezła zabawa. Potrafią brać mocniej niż brzany. Ładny klenik.
Moja życiówka z tej wody, w ogóle moja życiówka klenia to 53. Ten tyle nie ma, ale to dzisiaj największa sztuka. Naprawdę ładny. Pomarańczowy wafters. Tą rybę postaram się zmierzyć. No, tu będzie problem z prezentacją, bo brzeg jest bardzo niewygodny. Zobaczcie, jakie klenisko. Tu jest problem z prezentacją, a taka ryba, myślę, około 50 cm. Zaraz zobaczymy na miarce. Oczywiście tak orientacyjnie. O, kleń. O, dodałem sobie trochę. Tak około 48 cm. Piękna ryba. Jestem już z niego bardzo zadowolony. One tu startują jak torpedy. Może uda się to nagrać. O, dokładnie tak. O, pięknie na robaki. Klasyk. U, ta ryba się rozpędza. Pięknie idzie ta ryba, jednak klasyk też daje fajne rezultaty. Chociaż myślę, że tutaj ten przypon jest zbyt delikatny. Po tej rybie spróbuję dać tam mocniejszy zestaw i grubą frakcję. Tutaj te dwie wędki to jest średni pomysł, naprawdę. Nie wiem, czy nie jest już to poplątane. O, ryba przeszła pod. Nie wiem jeszcze, co to jest. O, dobra. Oj, chyba narobiłem. Tu miałem więcej szczęścia niż rozumu, jak to się mówi. Chyba też to będzie kleń, bo na brzanę walczy za słabo. Tak, klenik i to nie największy, jednak na metodę ten zapas mocy jest olbrzymi. Oj. Ewidentnie kleniowa wyprawa.
Płytko zapięty. Twarde te wargi mają. Zobaczcie, kolejna taka 40, może parę centymetrów więcej. Naprawdę silne rybki. Startują jak torpedy. Ależ branie, ależ branie. Ten feeder arm to jest tutaj najsłabszy element. Ciekawe, czy ryba jest tak duża, jak silna. Ciężko to wyczuć, na pewno to nie jest mała ryba. Wydaje mi się, że też kleń. Te atomowe brania w rzece na metodę z plecionką to jest po prostu kosmos. Kleń. Kleń. Ładny, ale chyba... Och, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? O, tutaj go. Ładny, ale chyba nie największy. Chodź tu do mnie, kolego. No, bardzo duży. Ależ, ależ klucha. Patrzcie, piękny klenik. Nie tak duży jak ten 48. Nie tak gruby, ale kawał ryby. Zaraz ją zmierzymy. No, jakieś 46 centymetrów. To już naprawdę fajna sztuka. Ciekawe, czy wystartuje tak jak te poprzednie. O nie, ten spokojny. Małe podsumowanie. Minęły 2, może 3 godziny łowienia, bo straciłem poczucie czasu. Ryby biorą od samego początku. Same klenie.
Zdecydowanie więcej na metodę, ale nie wiem, czy jest to wynikiem tego, że zestaw metodowy jest skuteczniejszy, czy tego, że obławiam tutaj tą taką głębszą rynnę. Na klasyka zaczynałem od, jak widzieliście, od chlebka, robaków, teraz łowię też na grubo. Przed chwilą złowiłem fajnego klenia. Dzisiaj nie mam wiele czasu. Zobaczymy, jak długo te brania potrwają. Tutaj moim zdaniem ewidentnie robotę robi to, że ten odcinek rzeki jest totalnie, wydaje się, nieuczęszczany, dziki, zarośnięty. Te ryby bardzo dobrze tutaj reagują na zestawy. Jeszcze troszkę czasu zostało, więc zobaczymy, jak to się dalej rozwinie. O, i pięknie! Myślałem, że będzie koniec. Ale atomowe branie. U, ryba jest ciężka. Czas mi się powoli kończy. Ryby ewidentnie zwolniły. Około 40 minut, być może godziny czekałem na branie. Wydaje mi się, że po prostu wypłoszyłem ryby z tego rejonu. Fajnie, bo tu mam zdecydowanie najcięższą rybę. Nie walczę jakoś agresywnie. Ciekawe, czy będzie to kleń. Chyba mamy klenia. Ale już taki naprawdę ładny, przyzwoity. Te klenie to są po prostu torpedy. W świetnej kondycji rybki. Każda łuska idealna. Zobaczcie, prawdopodobnie ostatnia ryba dzisiaj. Kawał klenia. Myślę, że spokojnie 45. Trudny brzeg, więc daruję sobie lepszą prezentację. Taka rybka. Zaraz ją wypuszczamy. No i pora kończyć. Od ostatniego klenia przesiedziałem jeszcze 40 minut. Nie działo się totalnie nic. Rzeczka nie jest duża, więc prawdopodobnie ryba z tego rejonu wypłoszyła się. Żeby połowić dalej, pewnie musiałbym iść w inny odcinek. Ale mamy już prawie godzinę 11, a ja dzisiaj popołudnie mam zajęte, co nie zmienia faktu, że bardzo jestem zadowolony z dzisiejszego dnia. Może nie było jakichś mega okazów, nie było kleni 50+, praktycznie łowiłem tylko klenie, ale te atomowe brania wynagrodziły mi wszystko.
Metoda w dalszym ciągu działa. Jestem ciekawy, jak długo to potrwa. Być może zimą w dalszym ciągu będzie dawała efekty. Dzisiaj zdecydowanie więcej kleni padło na metodę. Nie wiem, ile ich było. Myślę, że spokojnie powyżej 10 sztuk. Mimo że jestem początkującym rzecznym wędkarzem, to jak widzicie, nie jest to nic trudnego, jeśli ma się rybne rzeki. Myślę, że na polskich rzekach też się pojawię, ale na to muszę mieć trochę więcej czasu, bo jak Wam mówiłem, tu mam zdecydowanie bliżej. Jeśli dotrwaliście do końca, to tradycyjnie pozdrawiam Was i zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się.